Radio eM 107,6 FM. Rozmowa poranka.
8:13 na zegarze, a w studiu nasz dzisiejszy poranny gość, dr Jerzy Dudała, ekspert górniczy i dziennikarz ekonomiczny. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Pytanie proste. Zrobią to? Chodzi oczywiście o ekipę rządzącą obecnie i pytanie, czy zlikwidują kopalnie, no przynajmniej w dużym stopniu. Coś, co do tej pory było trochę tematem tabu, zaczyna nabierać rumieńców, bo wczoraj komitet strajkowy powstał, no o tym za chwilę porozmawiamy, o scenariuszach możliwych. Tak krótko mówiąc, zrobią to?
Myślę, że tak. Myślę, że czeka nas przyspieszona ścieżka likwidacji kopalń. No oby to była ścieżka mimo przyspieszenia zaplanowana i przedyskutowana, bo jak na razie to, o czym pan redaktor wspomniał, wczoraj, w poniedziałek 14 września wznowił działalność Międzyzwiązkowy Komitet Strajkowo-Protestacyjny, tutaj pogotowie strajkowe regionu Śląsko-Dąbrowskiego, jeżeli chodzi o związki zawodowe, a zatem sytuacja się zagęszcza.
Jeszcze rano Wacław Czerkawski na naszej antenie mówił, szef regionalnych struktur OPZZ-u, że komitet zapewne będzie reaktywowany, ale pogotowie strajkowe raczej nie. Nie przewidywał tego, bo mówi, że na razie nie chodzi o zaognianie. A jednak pogotowie strajkowe zostało ogłoszone, czyli determinacja wśród górników jest większa, niż można by się spodziewać.
Znaczy, z całą pewnością jest to też taki teatr negocjacyjny. No, pogotowie strajkowe po to zapowiedziano, żeby pokazać, że sytuacja jest bardzo taka napięta, bo jest takowa. No i związkowcy wskazali, że temu zespołowi, który się spotyka co jakiś czas i dyskutuje ten zespół na temat przekształceń górnictwa i elektroenergetyki, żeby w tych pracach uczestniczył premier Mateusz Morawiecki. A z drugiej strony zaraz się pojawiają takie głosy, że jeżeli to będzie ostatnia instancja w postaci osoby premiera Mateusza Morawieckiego i coś pójdzie nie tak, to potem do kogo się odwołać i z kim rozmawiać? No nie wiem, z prezydentem. A zatem sytuacja jest napięta. Z całą pewnością rząd jakoś się do tego odniesie. Premier pewnie będzie tu aktywnie działał. No dlatego, że spokój w górnictwie, brak niepokojów społecznych przekłada się na jakiś tam komfort rządzenia w Warszawie, a trzeba pamiętać, że to górnictwo jest ulokowane stosunkowo na niewielkim terenie, bo chodzi przede wszystkim o kopalnie, które się znajdują na Górnym Śląsku. No i związki zawodowe, które działają w górnictwie, to jest chyba ostatnia taki bastion związkowy mocny, silny, który potrafi się zorganizować. No i te związki chociaż na co dzień konkurują ze sobą, to jeżeli są jakieś problemy większe, no to potrafią działać ramię w ramię i działać wspólnie. A zatem z całą pewnością rząd będzie chciał jakoś załagodzić tę sytuację. No to, co może dziwić, To tylko fakt, iż związki wskazują, że mimo iż spotyka się ten zespół, który ma wypracować plan dla górnictwa i elektroenergetyki, to są jednak stawiani przed faktami dokonanymi i troszkę chyba mają rację, no bo jeżeli ostatnio pojawił się projekt polityki energetycznej Polski do roku 2040, no i jest tam, mówiąc w skrócie, szybsza, tak, dużo szybsza, prezentowana dużo szybsza ścieżka odchodzenia od węgla, czytaj, no też szybsza likwidacja kopalń, no to wiadomo było z góry, że związkowcy no nie zaaprobują takiej przyspieszonej ścieżki likwidacyjnej, a zatem ja też nie wiem, na co liczyli ci, którzy taki projekt przedstawili, bo niedawno mieliśmy falstart w postaci planu dla Polskiej Grupy Górniczej, który to obejmował m.in.
I prezentowany był,
likwidację kopalń Wujek oraz likwidację kopalni zespolonej Ruda w Rudzie Śląskiej, co się spotkało z negatywnym przyjęciem i strony związkowej w górnictwie, ale też włodarzy Rudy Śląskiej. Więc był falstart, miano wypracować nowy program, taki akceptowalny z udziałem strony społecznej. No i teraz mamy kolejne rozwiązania, chociażby w tym projekcie polityki energetycznej Polski do roku 2040, które zdaniem związkowców są nie do zaakceptowania i są do radykalnej przebudowy. No i pewnie potrzebne jest cofnięcie się dwa kroki do tyłu, trzeba usiąść do rozmów i prowadzić dialog, no stety czy niestety.
ale strona rządowa tłumaczy na przykład, że będzie zmniejszony import węgla, że te potrzeby energetyczne węglowe w Polsce będą zaspokojone przez nasze kopalnie, będzie mniejszy import, więc jak gdyby tutaj górnicy nie powinni się, jak rozumiem, aż tak martwić, bo ich węgiel będzie sprzedawany, bo nie będzie importowanego. I druga rzecz, rząd też mówi, że będą miejsca pracy tworzone na miejsca dla górników, którzy będą odchodzić z kopalń, że to będą tysiące miejsc pracy. Więc w czym niepokój?
No przede wszystkim niepokój w tym, że jeżeli ktoś mówi, że będą nowe miejsca pracy alternatywne dla pracy w kopalniach i w otoczeniu kopalń, to powstaje pytanie o konkrety. Jakie to miejsca pracy? Czy będą środki na wygenerowanie równorzędnych miejsc pracy do miejsc pracy, jakie mamy w górnictwie? No sama Polska Grupa Górnicza to jest nasza największa węglowa spółka, zatrudnia około 41 tysięcy osób. No to jest potężna armia ludzi. A przecież weźmy pod uwagę, że ta Polska Grupa Górnicza, tak jak i pozostałe spółki węglowe, kooperuje z wieloma firmami, które dostarczają usługi do kopalń, różnego rodzaju produkty, w tym maszyny i urządzenia. A zatem to jest wielki problem i takie powiedzenie no, będziemy zastępować miejsca pracy w górnictwie w innych sektorach, potrzebne są konkrety i potrzebne jest pokrycie finansowe dla takich planów. Likwidacja górnictwa w długiej perspektywie, wygaszanie kopalń nierentownych pewnie będzie następować, ale tutaj rzeczywiście powtórzę to, o czym wielokrotnie wspominał były wicepremier i minister gospodarki Janusz Steinhoff, że to trzeba bardzo dokładnie zaplanować, no i trzeba zapewnić finansowanie. Z całą pewnością, jeżeli pojawi się program osłonowy, na przykład odprawy dla górników, którzy będą mieli odchodzić z kopalń. Jeżeli taki program się pojawi, to znajdą się osoby chętne do odejścia. Wtedy można będzie też alokować pracowników między kopalniami i tutaj alokować ich do tych kopalń bardziej perspektywicznych, bo nie ma się co oszukiwać, że wiele kopalń na Górnym Śląsku to są kopalnie już zdekapitalizowane, gdzie zczerpują się złoża, wydobywamy z coraz większych głębokości. Mamy też w wielu przypadkach nagromadzenie różnego rodzaju zagrożeń naturalnych, zagrożenie tąpaniami, metanowe, etc. No i wydobywamy węgiel jednak spod rejonów wysoce zurbanizowanych, spod rejonów miejskich.
To może nie ma się o co bić, po prostu jest niebezpiecznie i dla tych, co na powierzchni, i dla tych, co pod ziemią pracują. Może trzeba się pogodzić z tym, że też młodsze pokolenie już patrzy na węgiel z różnych powodów oczywiście, być może nie do końca znając możliwości górnictwa, no ale patrzy tak trochę mniej przychylnie.
Przede wszystkim to, tak jak podkreśliłem, będzie stopniowe, długofalowe odchodzenie od węgla, ale trzeba to zrobić stopniowo i nie może być takie miotanie się od ściany do ściany. To znaczy jeszcze w trakcie ostatnich kampanii wyborczych, chociażby w trakcie kampanii, kiedy były wybory na prezydenta Rzeczpospolitej, no to wskazywano, że górnictwo ma przyszłość, że to może być koło zamachowe gospodarki i tak dalej, i tak dalej.
No, nawet chciałem przytoczyć te argumenty, bo rzeczywiście takie były zapewnienia.
No i politycy troszeczkę teraz są zakładnikami
Związkowcy mówią, że chodzą na...
tego bleblania populistycznego w trakcie kampanii wyborczej, mówiąc wprost.
Związkowcy mówią, że rząd chodzi teraz na pasku Unii Europejskiej, która wymusza, może tak miało być, może to była trochę gra pozorów. Wiadomo było, że trzeba będzie ulec Unii, ale przed wyborami mówi się różne rzeczy.
No tak, no przed wyborami, wspomniał pan redaktor, mówi się różne rzeczy, no ale to nie jest w porządku, dlatego że no nie można, mówiąc zupełnie coś, co potem jest na przeciwstawnym biegunie, bo jeżeli mówi...
To może rząd zmienił zdanie po wyborach. Stwierdził, nie ma się co szarpać z koniem, trzeba ustąpić Unii.
Potrzebny jest wysoki profesjonalizm, potrzebna jest zdolność negocjacyjna i potrzebne są mądre, roztropne i przygotowane, wykuwane w trakcie dialogu rozwiązania i tego brakuje. Dlatego ja
No właśnie, widzi pan profesjonalizm po stronie zarządzających dzisiaj polskim górnictwem. Mówię też o poziomie w Warszawie, dlatego że były takie głosy, że po odejściu wiceministra Tobiszowskiego, jako reprezentanta też tutejszej ziemi, no to tam zabrakło trochę zrozumienia dla górnictwa. No był potem wiceminister Gawęda, no ale już przestał być wiceministrem. Są tam ludzie, którzy rozumieją górnictwo, czy nie o to chodzi w ogóle w tych resortach?
Wydaje mi się, delikatnie mówiąc, że tutaj jest z tym problem. To znaczy, no przecież szef resortu aktywów państwowych, wicepremier Jacek Sasin, no to nie jest osoba, o czym też mówi się głośno w PiSie, która wcześniej zajmowała się problematyką górnictwa, no, w tym górnictwa węgla kamiennego. Bo przecież jeżeli chodzi o górnictwo węgla brunatnego, kwestie Złoczewa czy inwestycji też to są kwestie tam napięte i tak dalej, wymagające rozstrzygnięć. Brak tychże rozstrzygnięć też będzie jakimś rozstrzygnięciem. A zatem ja myślę, że tutaj te głosy, że tak naprawdę no, potrzeba jest mocnych ludzi, bo to jest bardzo poważny problem, są głosami uzasadnionymi. No, ostatnio powołano pana Artura Sobonia, który ma się zajmować jako pełnomocnik kwestią transformacji energetyki i kwestią górnictwa. No ale jeżeli to będzie osoba osamotniona, jeżeli będzie tutaj coraz bardziej napięta sytuacja, górnicze związki zawodowe będą wskazywały, że chcą mieć bezpośrednie przełożenie na premiera i on, ich zdaniem, powinien uczestniczyć w pracach zespołu zajmującego się przyszłością górnictwa i elektroenergetyki, no to tutaj można tylko współczuć panu Arturowi Soboniowi, wiceministrowi Soboniowi, no bo zadanie przed nim no mega, mega trudne, a jak gdyby wszedł w buty, no to nie jest jakby jego temat. On został wrzucony na front, kiedy już tak naprawdę tam mocno rozgorzała bitwa, więc nie ma mu czego zazdrościć, no ale mówię, jedyne wyjście to jest teraz taki mocny, szybki reset i chodzi o to, żeby strony usiadły do rozmów i rzeczywiście, żeby to były takie rozmowy, które pozwalają na wynegocjowanie jakichś kompromisów, różnych kompromisów.
A gdzie widzi pan pole na ten kompromis? Bo wydaje się, że
Widzę wszędzie, dlatego że to nie może być tak, no bo związkowcy, wiele osób tak wskazuje, też mają swoje racje, mówiąc, że no, jesteśmy zaskakiwani kolejnymi liczbami, szacunkami, etc. Wracam do tej polityki energetycznej państwa, projektu polityki energetycznej państwa do roku 2040, gdzie powiedzieli, że nie zgodzą się na to i że potrzeba radykalnej przebudowy tej polityki energetycznej państwa.
on zakłada...
No i po prostu, no co tu można dodać? No potrzebny jest dialog, ale nie pozorowany. Niepotrzebne są populistyczne hasła, które później pętają możliwości działania polityków, no bo jeżeli się najpierw wskazuje, że górnictwo ma przyszłość, że jest wszystko dobrze, no to potem jest problem. No na razie pewnie będzie tak, jak wskazują analitycy, że te spółki węglowe dostaną zastrzyki z Polskiego Funduszu Rozwoju, jakieś środki, które powiedzmy dadzą oddech, pozwolą przetrwać przez jakiś rok, a potem niektórzy się tak śmieją, z przekąsem mówią, potem się zobaczy, no może akurat koniunktura nieco się polepszy, ceny węgla pójdą w górę, wtedy to pozwoli złapać drugi oddech. No ale to jest wszystko takie chcieństwo, natomiast my potrzebujemy rozwiązań systemowych. No i mówiąc o likwidacji w długofalowym terminie, odchodzeniu od węgla, przynajmniej w tych kopalniach, które są nierentowne, gdzie wyczerpują się złoża, no muszą być alternatywne miejsca pracy i to musi być też rozmowa o rynku pracy. No tu jest też kwestia chociażby programu dla Śląska. Związkowcy, między innymi związkowcy z Solidarności wskazywali wielokrotnie, że ten program nie jest realizowany, że tamte projekty, które zapisano w programie dla Śląska, tak naprawdę są zamrożone i że trzeba zacząć je realizować, więc ta rozmowa, ten dialog musi być taki Szeroki, no ale to musi być rzeczywisty dialog, no bo jak go nie będzie, no to będą protesty, będzie gorąca jesień, no bo jeżeli rząd pójdzie na zwarcie, to podejrzewam, że na pewno takie zwarcie wystąpi, bo górnicze związki zawodowe się nie cofną, no wtedy będziemy mieli protesty, strajki, to nikomu już nie będzie wtedy służyło, a na pewno nie będzie też służyło samemu górnictwu, które i tak ma złą prasę, zły wizerunek, od lat się to górnictwo i pracę górnika zohydza, a tak naprawdę bezpieczeństwo energetyczne państwa w dużej mierze jest jednak uzależnione od węgla, bo rozwijamy odnawialne źródła energii, energia fotowoltaika, energia słoneczna, energia z wiatru, ale póki co o atomie pewnie nie możemy marzyć, bo to olbrzymie koszty i długa, długa perspektywa realizacji energetyki jądrowej.
Ciągle tak.
No więc pytanie, co w zamian? A import energii, i tak importujemy jej coraz więcej, no to też nie jest żadne rozwiązanie, żeby z Niemiec kupować energię. No to tutaj jest naprawdę wiele tematów do przedyskutowania i ja po prostu liczę, że taki dialog teraz szybko się rozpocznie i ten zespół w miarę możliwości w tej trudnej sytuacji pandemii koronawirusa jednak będzie odbywał spotkania i będą negocjowane kolejne kompromisy.
Gorąca jesień przed nami. Doktor Jerzy Dudała, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio eM 107,6 FM.